Dlaczego to Polacy mają zapłacić za ZbrodnieWojenne dokonane przez Niemcy? Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku to moment, w którym na ziemiach polskich cywilizacja ustąpiła miejsca czystemu, zorganizowanemu barbarzyństwu. To, co nadeszło ze strony Niemiec, nie było zwykłą okupacją wojenną. To był precyzyjnie zaprojektowany plan biologicznej i kulturowej zagłady całego narodu. Przez ponad dwa tysiące dni trwała u nas apokalipsa. Niemiecka Trzecia Rzesza w zimny, wyrachowany sposób wyrwała z naszych szeregów ponad sześć milionów istnień. Spróbujcie sobie to wyobrazić. Nagle znika co piąty człowiek, którego mijacie na ulicy. Masowe egzekucje w lasach jak w Palmirach i metodyczne mordowanie inteligencji miało jeden cel – zamienić dumnych Polaków w naród niewolników, bez historii, bez elit i bez przyszłości. Jednak najstraszliwszym pomnikiem niemieckiego okrucieństwa stały się fabryki śmierci zbudowane na naszej, polskiej ziemi. Auschwitz-Birkenau, Treblinka, Majdanek, Sobibór. To tam dym z krematoriów dniem i nocą przesłaniał niebo, a prochy ludzkie używano jako nawozu. W tym piekle wymordowano niemal całą społeczność polskich Żydów i miliony etnicznych Polaków. Nie byli oni ofiarami walki na froncie, byli ofiarami przemysłowej nienawiści, zgładzeni w komorach gazowych tylko dlatego, że istnieli. Byli wśród nich genialni naukowcy, wybitni poeci, a także setki tysięcy bezbronnych dzieci, których płacz na zawsze wsiąkł w mury obozów. Ale śmierć ludzi agresorom nie wystarczyła. Chcieli zabić polską duszę. Niemieckie oddziały już po ustaniu walk Powstania Warszawskiego z sadystyczną precyzją, kwartał po kwartale, podpalały i wysadzały stolice, zamieniając tętniące życiem miasto w morze gruzów. Zrównano z ziemią setki miast i tysiące wsi. Dokonano grabieży na niespotykaną skalę, wywożąc do Rzeszy dziesiątki tysięcy dzieł sztuki. Puste ramy po portrecie młodzieńca Rafaela czy zaginione ołtarze to wyrwy w naszej tożsamości, których nie da się zapełnić. Dziś, opierając się na najnowszych raportach, wyceniamy materialny wymiar tych strat na niewyobrażalną kwotę sześciu bilionów dwustu dwudziestu miliardów złotych. To suma, która mogłaby zbudować od nowa całe państwo. Jednak żadne złoto świata nie wróci życia. Prawdziwy koszt to gigantyczna demograficzna dziura, której nie zasklepił czas. To talenty, które nie rozkwitły i pokolenia, które nigdy się nie narodziły. Ta wojna to nieodległa historia z podręcznika, to otwarta rana na ciele Rzeczypospolitej, która mimo upływu lat wciąż pulsuje bólem. Zadajmy sobie pytanie, czy jeden premier powinien decydować za trzydziestosiedmiomilionowy naród i naszych bliskich, którzy zginęli w czasie wojny? Czy publiczne sympatie wobec Niemiec mogą to usprawiedliwiać? Daj znać w komentarzu.